To jest Focus z silnikiem Peugeota jeden sześć H D I. Wyrzucał z siebie wodę. A wyrzucał wodę z siebie dlatego, bo wiadomo chyba już, dla wprawnego oka już widać gdzie. Tu i tu. Tutaj są, tutaj jest płaszcz wodny, zdejmę uszczelkę, będzie lepiej widać. Ops. Także na trzecim, czy tam na drugim w sumie i na czwartym lub pierwszym. Ja to lubię od strony rozrządu sobie nazywać, ale we Francuzach jest to odwrotnie. Także teoretycznie ten jest pierwszy. No, także dmuchnęło się mu. Teraz przejdziemy do głowicy. Aha, może jeszcze zanim przejdziemy do głowicy, to tutaj ukłon w stronę francuskiej myśli motoryzacyjnej. Tu jest śrubka, która przytrzymuje pompę i ta śrubka jest, znaczy śrubka, to jest nakrętka, bo tam jest szpilka, w głowicy jest szpilka. Trzeba na kluczyk trzynaście odkręcamy nakrętkę, no i dobrze by było wykręcić, mi się udało wykręcić szpilkę, ale no podejrzewam, że z tą szpilką może być różnie, bo gdybyśmy tej szpilki nie wyjęli, to trzeba by było pompę całą odkręcić i odsunąć na bok, żeby wyjąć głowicę. Tak samo tutaj jest taka łapka, co trzyma napinacz, alternator, bagnet i po prostu, nie wiem, jedna rzecz trzyma ileś tam rzeczy na raz. Też trzeba ją odkręcić. Żeby ją odkręcić, trzeba wyjąć alternator, bo jest jedna śrubka schowana pod alternatorem. Jest po prostu super. Aha, jedna śrubka jest tu, z tyłu. Już wszystko sobie poodkręcałem, sobie myślę, dobra, będę szarpał, nie? A tu dupa, coś mnie trzyma. Trzymała mnie jedna nakrętka na kluczyk osiem. A głowica jest mniej więcej tutaj i nie widać w ogóle tej łapki. Ta łapka, ona trzyma pompę tam od spodu też. I była tylko jedno śrub-, jedna śrubka, nie było więcej, a tam powinny być dwie. Tak mi się wydaje, chyba tu i tu. No, ale dobra, mniejsza z tym. Yy, teraz tak, idziemy do głowicy. To jest głowica. Od razu pokazałem, jaki syf na warsztacie. O. Tu. Do płaszcza. Tu coś się już działo. Ale tu na pewno. Tu jeszcze w miarę. No i tu zaraz weźmiemy szmatki. Przeczyścimy.
No i tu, na pewno, na sto procent. Także dmuchło w no, dwóch miejscach, no tutaj to tak mówię, no prawie że. Ale co ciekawe, to było robione. Bo to jest czyściutkie, to było szlifowane nawet. Nie wiem, czy to będzie widać, czy te ryski. O, to było robione. To było robione nawet chyba no niedawno, bo to takie kurde dosyć czyste jest. Ta całość była robiona. No. Yy, już nie pamiętam która, ale tutaj z tych środkowych śrub, bo to tutaj mamy środek. Yy, jedna była bardzo, bardzo mocno przykręcona, tylko trzeszczało, jak ją odkręcałem. A druga, już nie pamiętam czy tu, czy tu, nieważne. W każdym razie jedna z nich no, była dużo mniej mo- mocniej przykręcona, dużo mniej yy, musiałem siły użyć. Także nie wiem, no, ja się nie będę wypowiadał, ale mi się wydaje, że to było robione. To było robione i to jakiś czas temu, bo mówię, no te zawory są naprawdę czyste, a to jest diesel, no to tutaj teoretycznie powinno być trochę nagaru, nie? Aha, jeszcze wrócimy do silnika, bo yy, muszę zmienić kamerę, bo to jest po prostu masakra. Nie wiem, czy to będzie, o, widać. Jeden z nich ma takie coś. O. A reszta no, nie jest taka zła, nie ma żadnych tam takich rys czy coś takiego. Także jeden jest porysowany. No i co? I będzie frajda w składaniu. Dobra, tyle.